Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania Demon's Souls Remake. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się czystą czarną tendencją Klinica Świątynia Burz. Mamy tutaj dwa wydarzenia. Najpierw musimy zabić się 4 razy. Ścieżka rytualna będzie najlepszym miejscem. Mam prawie neutralną, więc 3-4 razy wystarczy. A tutaj jest najlepsze miejsce do tego, żeby szybko w formie człowieka zabić się. Nie zapominajmy zabierać naszych dusz. 2 razy już. 3. Myślę, że ostatni raz wystarczy. Możemy sprawdzić, odświeżając lokację. Tak, mamy czystą czarną tendencję. Zresztą tutaj pojawia się pradawny demon. Najpierw zaczniemy od obrzeża wyspy z pierwszym wydarzeniem. Później będziemy musieli z buta pobiec do tego demona, do następnej lokacji, tak żeby nie odświeżać żadnych światów, żeby mi się nie zmienił świat ani tendencja. Dobra, tutaj żebyśmy sobie wzięli Super Hyper Mod. Mamy miecz Makoto trzymany w ręku. Powoduje to, że spada nam życie, ale jeżeli raz po raz go zdejmujemy i zakładamy, to powoduje to, że troszeczkę szybciej spada życie. A chcemy zrobić sobie Super Hyper Mod na Satsukę, który tam daleka jest. Jest to czerwony fantom NPC, którego już znamy, który chciał właśnie, żebyśmy mu oddali ten miecz Makoto, jak później z nami walczył, ale był w formie człowieka, a teraz jest w formie czerwonego fantoma, ponieważ jesteśmy w czystej czarnej tendencji. W ten oto sposób szybciej bije sobie do 30% życia. Będę miał hypermoda, bo inaczej go bił bardzo długo i powoli, zużywając bardzo dużo strzał. Dodatkowo jeszcze przydają się na te czerwone fantomy, to są bardzo silne resztki dusz. Rzucamy i biegnie w tamtym kierunku. Dobra, mamy już. Teraz założymy jeszcze moriońskie ostrze. Teraz mamy Super Hyper Mod z tym oto ostrzem i z tym oto pierścieniem. Tutaj mamy szkieleta. No i proszę, biegnie tam. Bez hypermoda biłbym go z 4-5 razy dłużej. Otrzymujemy Uchikotanę bez rękojeści, którą już otrzymałem. I teraz musimy się przedostać do drugiej lokacji.
Założę jeszcze na siebie dodatkową ochronę przed śmiercią. Tych tutaj zostawimy w spokoju. Tutaj możemy się przeturlać. Trzeba uważać tylko na latające mantwy, ponieważ one mogą naprawdę w nieoczekiwanym momencie. Właśnie. Na szczęście słychać. Przy czystej czarnej tendencji pojawiają się też wrogowie w formie właśnie czerwonych fantomów. Są o wiele silniejsi. Ale mając super hyper mod na sobie, nic nam nie grozi. Żebyśmy bili ich po kilka minut, mając taką siłę rażenia. Jedyny minus to to, że możemy bardzo łatwo zginąć, ale mając jeszcze pierścień złodzieja, to nie jesteśmy tak łatwo wykrywani.
Nie dotykamy tego klińca, tylko biegniemy do pradawnego demona. Tutaj zabijemy sobie Reapera, szamana, który przyzywa duszki. Po drodze będzie jaszczurka. Nie, już nie ma jaszczurki. Zdobyliśmy kolejną bezbarwną duszę demona. I w ten sposób zatoczyliśmy cykl. Wracamy do spójni. I to wszystko, jeżeli chodzi o czystą czarną tendencję tej lokacji. I teraz stworzyła nam się praktycznie biała tendencja, ponieważ za zabicie czerwonego fantoma NPC Satsukiego dostaliśmy plus 2, albo plus 3 nawet. I nie siadając przy klińcu, pobiegliśmy od razu zabić pradawnego demona. Do niego dostaliśmy też plus 3. Także jesteśmy w stronę białej tendencji od razu. Praktycznie jedno oczko nam zostało, żeby mieć czystą białą tendencję. W ten sposób też sobie podregulowałem z czystej czarnej prawie do białej z powrotem. Dobrze. Na tym odcinek zakończymy i zapraszam Was do kolejnego.